Witam wszystkich na kanale Szeryf. Dzisiaj o Orlenie jako głównym sponsorze polskiego sportu. Otóż Orlen za czasów Obajtka utrzymuje pozycję lidera działalności sponsoringowej, znacząco wyprzedzając innych. Przedstawię Wam również ciekawe tabelki. Bardzo wiele sukcesów polskich sportowców w tych tabelkach będzie się znajdowało. Również medale, Igrzyska Olimpijskie. No, warto sobie te tabelki oglądnąć. Poprzez sponsoring Orlen utworzył wiele dodatkowych miejsc pracy, oczywiście promował Polskę, region, no i siebie jako firmę. Orlen był również największym sponsorem Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Wówczas polscy sportowcy zdobyli największą ilość medali. Były to niezwykle udane igrzyska. Bardzo ważnym sponsorem polskich dzieci był Orlen. Naprawdę, to było niesamowite ważne, ponieważ Orlen sponsorował dziesiątki tysięcy polskich dzieci. Naprawdę, poniżej przedstawię tabelkę na ten temat, ale to naprawdę niesamowite ilości polskich dzieci. I to w różnych dziedzinach sportu. Również Bartosza Zmarzlika. Jego chyba nie muszę przedstawiać, wielokrotnego mistrza świata. I co ciekawe, wyprodukował specjalny olej do silników motocykli żużlowych, na którym Zmarzlik wygrywał.
Rozwój turystyki, no i oczywiście wszystkie wydarzenia sportowe wnoszą bardzo pozytywną energię. Polskich siatkarzy, którzy mieli niesamowite osiągnięcia, również Roberta Kubicę. No i Orlen miał swój własny Orlen Team, w którym miał również wiele własnych osiągnięć. Kolarstwo górskie. Na przykład Cross Racing Team. No, ten zespół bardzo wiele miał osiągnięć. Wiadomo, kolarstwo górskie w Polsce nie jest tak popularne i nie są to liderzy, ale na swoje możliwości bardzo dużo osiągnęli. Również ja jestem wyjątkowym fanem, <laughs> można powiedzieć, kolarstwa górskiego.